Dobra. Tu wszędzie powinna być agrowłóknina wysypana korą. Ale zaczęliśmy to robić dopiero późną jesienią, więc nie skończyliśmy. Zresztą czekałam na ustawienie tej ostatniej grządki i zrobienie pergoli. Tu jeszcze będą pojemniki pewnie z pomidorami albo arbuzem. Tu, o to co takie dziwne widać, to jest woliera na ogrodzeniu od drobiu, ponieważ lisy też szaleją w okolicy. Tu w reorganizacji wybieg dla małych królików. Ok. Tu mamy truskawki. Bałagan, bałagan. Tunel foliowy. W środku oczywiście bałagan, ale, ale tunel foliowy też jest. Tu, aha, powywalało się wszystko. Czekaj. Tu ostatnia grządka w organizacji, która będzie w środku tunelu foliowego. Oczywiście tu stoi cały sam stelaż do góry nogami. Tu mamy marchewkę, buraki, co pietruszkę. Co jeszcze jest? Skorzonera i pasternak, tak? No na razie chyba tylko chwasty kiełkują. No, ale jeszcze jest czas, jeszcze jest zimno. Teraz, ach, to są pojemniki, które będą, w których będą uprawiane pomidory w tunelu foliowym, w którym dopiero muszę zrobić porządek. Na razie jest jak jest, zaraz zobaczymy jak. Ech. Jest tak. No nie za pięknie, ale zostawiłam, żeby to wszystko zdechło na jesieni. Teraz mam nadzieję zrobić porządek. Ok.